Hej, hej, tu N B A. Piękne czasy nastały dla kibiców z Polski, dla kibiców New York Knicks, bowiem Jeremy Sochan zadebiutuje prawdopodobnie już w nocy z czwartku na piątek i ten mecz będziemy mogli obejrzeć w telewizji polskiej w T V P Sport. Coś pięknego, piękne czasy, by żyć, piękne czasy, by kibicować polskiemu zawodnikowi, który miał nie po drodze w tym sezonie w San Antonio Spurs, natomiast nastąpił buyout, wykupił swój kontrakt, stał się wolnym agentem i szybko zgarnęli go New York Knicks. Mówiło się o tym, mówił o tym choćby Marcin Gortat, legenda polskiej koszykówki i zawodnik, były gracz N B A, że Sochan nie ma szans na przetrwanie, a jednak dziesięć klubów aż starało się o naszego rodaka, Polaka, Jeremiego Sochana. Ma dopiero dwadzieścia dwa lata, był bardzo wysoko wybrany w drafcie i może nie spełnił oczekiwań w San Antonio, ale może spełnił oczekiwania w Nowym Jorku. To jest drużyna, która podobna, podobnie wygląda jak San Antonio Spurs w kontekście walki o mistrzostwo. To jest drużyna, która chce bić się o mistrzostwo, musi wygrać wschód. Na wschodzie jest łatwiej niż na zachodzie. Może spotkają się obie drużyny w finałach N B A. Jest to możliwe. Na razie będziemy cieszyć się, jak Sochan dostanie pierwsze minuty w spotkaniu z Detroit Pistons. To jest bardzo trudny mecz. pierwszego marca natomiast także w telewizji polskiej będziemy mogli oglądać kolejne spotkanie Nowojorczyków właśnie przeciwko San Antonio Spurs i to będzie rewanż Polaka na swojej byłej drużynie. Stefan Wessel, jego jeden z przyjaciół z San Antonio, mówił, że grał z nim w konsolę w PlayStation, że był dla, dla niego mega ziomkiem Jeremy Sochan i bardzo się cieszy, że znalazł swój klub i znalazł swoje miejsce, bo cieszy się, że też spędza z nim czas, ale jeszcze bardziej cieszy się z tego, że w końcu Jeremy Sochan będzie grał w koszykówkę, bo to jest to, co kocha. I na pewno Gortat nie ma racji, mówiąc o tym, że Sochan zajmuje się tylko mediami społecznościowymi, że interesuje go bardziej fryzury, media społecznościowe niż gra w koszykówkę i trening. Ja jestem pewien i znam i wiem, jak wygląda Jeremy Sochan i po prostu walczy jak lew i będzie starał się zdobyć swoje minuty w nowojorskich Knicks i ma na to szansę, bo już kontuzjowany jest prawdopodobnie O G Anunoby. On w ogóle jest wątły, ma słabe zdrowie już, słabe, słabo to wygląda i taki Jeremy Sochan to jest niesamowite wsparcie dla Nowojorczyków i może być wsparciem. I Jose Alvarado już świetnie dołączył do drużyny, to jest też charakterny zawodnik, bo właśnie charakteru brakowało Nowemu Jorkowi, dlatego też właśnie takich zawodników Nowy Jork potrzebował jak Jose Alvarado i Jeremy Sochan. Jeremy Sochan będzie grał z numerem dwadzieścia, trafia do bardzo trudnej drużyny, no, na bardzo trudny teren, do Nowego Jorku, do Madison Square Garden, gdzie kibicują najbardziej fanatyczni kibice koszykówki. To jest mekka koszykówki M S G, więc to jest coś pięknego, że trafia tam Sochan. Na pewno trudne ma zadanie, ale on może nie bał się, może już pogadał z Brownem i wie, jaka czeka go rola. Może Brown gwarantował mu minuty, bo mówi się o tym, że mógł wybrać dziesięć innych klubów. Może miałby łatwiej gdzie indziej, a w Nowym Jorku wymagania są duże. Ma być mistrzostwo, ma być wygranie konferencji wschodniej. Na razie jest trzecia pozycja na wschodzie i już starcie z Detroit może To jest takie przetarcie przed playoffami. Detroit jest najlepsza na wschodzie, ma o pięć porażek mniej niż nowojorscy Knicks. To będzie bardzo ważne spotkanie. Knicksi mają dwadzieścia przegranych, piętnaście mają przegranych Detroit Pistons. Wielki pojedynek się szykuje z Detroit. Fajnie, że zobaczymy to w telewizji polskiej. Chyba ten mecz nawet będzie transmitowany wieczorem, w ogóle o bardzo dobrych porach. Na razie mieliśmy All-Star Weekend i on się skończył wczoraj. Dzisiaj mam jeszcze mecz gwiazd oczywiście. Skończyły się konkursy, wygrał Damian Lillard trójki, mimo że nie zagrał żadnego meczu w tym sezonie. Natomiast konkurs wsadu wygrał zawodnik Miami Heat. Już teraz nawet zapomniałem nazwiska. Rezerwowy, głęboki, z głębokiej rezerwy. Teraz wsady były słabe. Natomiast Rising Stars najlepszy był V J Edgecombe, który trafił dwa game winnery. On się zapisał też najbardziej w piątek. Mieliśmy też mecz celebrytów, ale to nikogo nie interesuje. Niech wraca koszykówka N B A, ale dopiero z czwartku na piątek. Ale fajnie, że od razu mecz Knicksów i starcie z Detroit Pistons. Obserwujcie kanał Piłka i Kosz. Ja będę bardzo zadowolony, jak będziecie dołączać do mojego kanału. Zbieram subskrybentów oczywiście. Staram się nabijać i o piłce nożnej, i o koszykówce najwięcej i najczęściej, kiedy tylko mogę. Zawsze na moim kanale tylko moje subiektywne zdanie. Tutaj zawsze muszę opowiedzieć swoje. Wczoraj mieliśmy sporo znakomitych meczów. Dzisiaj mamy niedzielę, no to też sportowa niedziela, wiadomo. Wczoraj kolejny medal na Igrzyskach Olimpijskich. Coś nieprawdopodobnego. Tomasiak Kacper zdobywa brąz, wcześniej srebro, a nikt nie wierzył, że Polacy mogą zdobywać medale na Igrzyskach Olimpijskich, a jednak bądźcie na kanale Piłka i Kosz, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i komentujcie, a będziecie na bieżąco ze sportem. Będziemy komentować najciekawsze wydarzenia sportowe, a teraz już materiał ląduje w sieci. Życzę Wam miłej niedzieli i do zobaczenia wkrótce oczywiście na kanale Piłka i Kosz. Cześć.